Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Stardew Valley, nie new, tylko load. E, lo, <laughs> loadujemy, tak, loadujemy, czyli ładujemy nasz e, kolejny dzionek, <clears throat> który tym razem będzie słoneczny. Przepraszam, e, musiałam się obrócić i zobaczyć sobie, co tam u mnie stuknęło, a to po prostu króliczek sobie poszedł jeść. Mm. Też jak już rozpoczynamy odcinek z królikiem, to lecimy z podlewaniem i później jak już podlejemy, to pójdziemy dopiero kupić nasionka. <clears throat> Kolejne, co prawda, no wiecie, no podlewanie u mnie to jest, no, delikatnie rzecz ujmując, tak mogłoby być lepiej, ale nie jest. <laughs> Ale damy radę. Ojejku. <clears throat> Dajcie znać, co tam u was słychać, czy się wyspaliście dzisiaj, jak wam dzionek mija, a ja lecę z podlewankiem. Każdy komentarz jest fajny, każdy, wiadomo, podbija zasięgi chociaż troszeczkę. <clears throat> Dobra, mamy podlane. Energii nie zeszło nam jakoś bardzo dużo i to jest super. <clears throat> I się zastanawiam, czy w sumie jak wyglądają nasze statusy. Jak to się nazywa? Dafodil, dafodilka by nam się przydało. Rybka. Hm. Co by tu porobić do momentu otwarcia? Chodźmy się przejść górą, żeby zobaczyć, czy nam jakieś kwiatki nie wyrosły. A właśnie, miałam sprawdzić, co robią te ryżowe te, kiedy można je sadzić. No trudno. Żyje się raz i całe życie popełnia błędy. Ym, idziemy zobaczyć co i jak. Ym, jeszcze wpadam, żeby sprawdzić, tylko nie mam jak sprawdzić, ym, kiedy będą malinki rosły, czyli nasz zastrzyk energii. <clears throat> No tak teraz pomyślałam, że jak my przeglądamy te kosze, to w sumie odbieramy Linusowi pracę, nie? W sensie pracę, życie, yy, jedzenie, <laughs> życie, życie. To, aż mi się piosenka przypomniała. Życie, życie. Kto oglądał yy, ten, było sobie życie, dajcie znać. Życie, piękny dar. Dziwny, dziwny. Przejdziemy się w sumie jeszcze na plażę. Pożyjemy, zobaczymy, co tam ciekawego jest. W koszu nic nie było, nikt mnie nie widział pięknie. Tak ma pozostać. Czy jest tu coś? Właśnie miałam sprawdzić, ile mam drewna i nie sprawdziłam. Nic tu nie ma. To jedziemy, jedziemy. Tak. Jedziemy. Mhm. Ale widzę, że po lewej są i bardzo mnie to boli. Chodźmy się przywitać z Penny. <coughs> To nie jest Penny, to jest ta mała. A nie, to Penny. A czekajcie, jeszcze właśnie z zadań.
Jeszcze z... Czemu mi parsnip nie wyrósł? Przecież jest cztery, czwarty dzień. Ilu ludzi? Jeszcze trzech nie mamy. Kogo nie mamy? Aha, Wizarda okej. Okay. Tej nie znam. Ta zielonowłosa i ten singiel. Gdzie oni byli? Nie pamiętam. O, newspaper. Szkoda, że zbieram te wszystkie śmieci, a nie mam tej maszyny do przerabiania śmieci. <sighs> Będziemy połowić rybki w sumie. O, tu jest ten kwiatek. Właśnie, przecież na dole też są rośliny. Mogłam przejść i zapomniałam o tym, że tu na dole też wszystko jest. Dawno tu nie byliśmy, w sensie nigdy jeszcze chyba w tym save'ie tu nie byliśmy. Więc trzeba się przejść, zobaczyć co i jak. O, kolejny kwiatek, pięknie. Cudownie. Tutaj będzie, w tym będą sprzedawane kapelusze. Tak dla tych, którzy nie wiedzą. Przez kota chyba. Jeszcze nie miałam okazji żadnego kupić, więc... Więc pomimo to i tak się nie zaopatrzę. Ojejku, przepraszam. Mamy cebulki, spring onionsy, tak? Dobrze pamiętam? Tak, spring onionsy. <clears throat> Główka pracuje, coś tam jeszcze pamiętam. Szkoda, że tak mało ich tu było. No ale na razie spring onionsy sobie zostawimy, bo jest... Ile mamy miejsca? Trzy. Dobra, zobaczymy, co tam wyłowimy. Chyba że tu sobie połowimy. Tutaj też można w sumie, no. Ciekawe, co tutaj można łowić. Zarzucimy wędkę. Wiem, że nie poszło na maksa, wiem. O, super. Tylko proszę, bądź prostą rybą. Bądź prostą rybą, bądź prostą rybą. O, będzie jeszcze prezent, super. Jest. Piękna, prosta ryba. Sunfish? Nie miałam chyba jeszcze sunfisha. I co dostajemy w prezencie? Węgiel. No nieźle. Dobra. I jeszcze raz. Oby była jakaś ryba. I będziemy mieli co sprzedać, będziemy mieli za co kupować. Aha, miałam iść do Piera, dobra. Złowię tą rybę i pójdziemy do Piera. No, szybciutko. O. Dobra, zobaczymy, co to ciekawego będzie. Fajna ryba, bo taka... Taka bez gwałtownych ruchów. Dziękuję ci bardzo, rybo. O, mogę jeszcze jedną, dobra. Ja wiem, ja wiem, że już miałam kończyć. Ale póki są to takie proste ryby, to ja mogę łowić. Dobra. No, rybo, bardzo cię proszę. Ja nie potrzebuję tej puszki z prezentem. Ja potrzebuję ryby, bo ta ryba da mi więcej pieniędzy niż puszka. Kolejny. Ja wiem, ja wiem, jeszcze mogę łowić, ale ja muszę iść. <laughs> Bo skończy się na tym, że energii nie będę miała. Siema, Lia. Halo, Lia. Dobra, wracamy do domu.
<clears throat> Zobaczcie, ja mam tak zatkane uszy, że sama siebie nie słyszę. To jest strasznie uciążliwe. Ja nawet nie wiem, co ja mówię. O, pozbieram sobie jeszcze kamienie. Raz, dwa, trzy. Nie to powinnam zbierać, wiem. Powinnam zbierać drewno na odblokowanie tego mostu. Geoda! Czekajcie, co ja mogę zażreć? Nic nie mogę zażreć. Muszę szybko iść odłożyć, żeby geodę podnieść. Mm. Geody to są takie jajka, powiedzmy, z pre- prezentami w środku. I chodzimy do Clinta, żeby je mu ym, dać, żeby nam je rozwalił. No. Yy, Spring Onions zostawiamy, to zostawiamy. Yy, reszta sprzedajemy, dobra. Czyli to i Dandelions sprzedajemy, idziemy po geodkę. Tylko rozłożenie geody kosztuje ile? dwadzieścia pięć chyba. <clears throat> Więc na tym etapie gry jeszcze nie mogę sobie na to pozwolić. Ale później jak najbardziej. Szkoda, że nie wiem co... No dobrze, geodo. Blacksmith, dokładnie. Co może być w środku? Zazwyczaj niestety z tej geody dostajemy takie rzeczy, że musimy je oddać Gunterowi do muzeum, ale do pewnego momentu, bo jak sobie skompletujemy, to resztę możemy sprzedawać. Ojej, przepraszam. Dobra, idziemy kupić. Tak strasznie mam ochotę wysiąkać nos, ale nie mogę, no, na wizji nie wolno. Jesteśmy i tak jesteśmy już w połowie dnia. Może jeszcze wytrzymam. Do połowy. Albo w najgorszym wypadku po prostu zrobię cięcie. Myślę, że to będzie dobra opcja, żeby... No, pogadaj sobie z nią chwilę. E, ja w sumie mogę zrobić, tylko kupimy. Kupimy, żebym już nie była stratna. I ja zrobię cięcie, bo nie lubię pauzować i... Parsnipy. Raz, dwa, trzy. Weźmiemy parsnipy. Kalafior, nie wiem, czy mamy. Hmm. Hmm, hmm, hmm. A właśnie, jeszcze są te saplingi. Hmm. To na przyszły rok, nie na ten. <laughs> Dobra, jeszcze wezmę parsnipów. Sześć. I kalafiora. No, myślę, że... I za resztę jeszcze parsnipy. Dobra. Na razie tak, zobaczymy. <coughs> Przepraszam, bo tak do, do dziesiątego dnia miesiąca możemy w miarę kupować cokolwiek, a później już niestety musimy się wstrzymać, żeby nam to zdążyło wyrosnąć. Bo tak to później trzeba sobie pilnować, żeby, wiecie, nie przetagować. Dobra, ja zaraz to posadzę, tylko zrobię sobie cięcie, żeby nos wysiąkać. Dobra, wracamy do gry, lecimy sobie szybciutko. Ile mam? Raz, dwa, trzy, Cztery. Tu muszę ściąć, dobra. Trawa, bardzo cię przepraszam, ale wynocha mi stąd. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I zrobimy raz, dwa tutaj. Yy, czyli kalafiora tu. A parsnipy sobie posadzimy tutaj. Po to, żeby mieć to jakoś oddzielone. Dobra, bierzemy konewkę, muszę ją przesunąć, halo. <laughs> Ciągle zapominam, że muszę konewkę przesunąć, a nie mogę sobie tak po prostu kliknąć do ekwipunku. Nabieramy wodę i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Halo, szybciutko, proszę się podlewać pięknie. Fajne jest to, że ja sobie tutaj mogę kliknąć opcję i to będzie mi już po prostu do przodu już samo szło. Że to jest takie, że kliknę, że ma się coś zrobić i to się zapamięta, że ma się zrobić i się zrobi. No, wiem, masło myślane. Ile mam drewna? sto pięćdziesiąt pięć, tam chyba trzysta potrzebowałam. No trudno, lecimy. <clears throat> Póki mam trochę energii. Czemu zniszczyłeś sadzonkę? Mendo. Właśnie, jest jeszcze taki trik, że jak potrzebiecie różnymi drzewami, to jest taka szansa, że z drzewa spadnie nam sadzonka danego drzewa. A naprawdę trzeba mieć czas. Czas? Ym, samo zaparcie, żeby to tak klik... Nie, nie! Shit. Ja to wszystko zniszczę na tej mapie, masakra. W którą? W prawo czy w lewo? W prawo czy w lewo? Lewo, prawo. Jednak prawo. Dobra, mamy to. Um, no to co, jeszcze jedno drzewo uda, uda nam się ściachać. <clears throat> To sobie zetniemy i o nie. Dobra, wracamy do gry. Sorry, dzwonił do mnie kolejny skamerski numer. Strasznie tego nie lubię. Jak wydzwaniają, nie bez powodu, ich numery są blokowane. Czemu się nad tym nie zastanawiam, dlaczego ludzie ich blokują? Nikt nie chce od nich tych. Jeszcze żeby to był normalny człowiek żywy, a to był po prostu robocik. Nie lubię robocików. Nie dogadasz się z kimś takim. Dobra, wykorzystajmy resztkę naszej energii na posadzenie jeszcze tych dwóch nasion. Myślę, że to będzie dobra inwestycja. To idzie tu, to idzie tu, to idzie tu, to idzie do mnie. Ile mamy? dwieście osiem. Dobra, no. Powoli, ale do celu. Tu i tu sobie zasadzimy. Raz i dwa. Ja wiem, że jesteś jesteś exhausted, ja wiem. Yy, kończy nam się dzień, kończy nam się energia, kończy się wszystko jak zwykle. Czy jeszcze jest miejsce, do którego mogę się przejść? Bo tak głupio iść spać tak wcześnie. No początki takie są. Później jak będziemy mieć te maliny, to pff, już polecimy na łeb na szyję, tak wam powiem szczerze, z wszystkim. Ale po co ja tam idę? Ja już dzisiaj zrobiłam obchód.
Obchód zrobiłam, ryby nie złowię. A, no trudno, no. Nie ma co. Pójdziemy spać, żeby mieć przynajmniej jutro całą energię. No i takie odcinki krótkie też muszą być. Co za dużo, to niezdrowo, prawda? Prawda. Um, jeszcze sobie sprawdźmy na jutro, jaka będzie pogoda. Um, clear and sunny. Cudownie. Fortune teller. Very displayed. Poczekaj, zaraz skończę. No, już ktoś ode mnie chciał coś. Co dzisiaj dostaniemy? Nie wiem, co miałam czeknąć. Co miałam czek? Eee, check for spring onion southwest of town. South. South to było na południu, nie? Of town where the river meets the ocean. You can sometimes find the whole branch growing right. Spring onionsy na piasku? Gdzie rzeka spotyka ocean? Jakie zagadki. Dobra, przejdziemy całą mapę. Będę pamiętać. A dzisiaj idziemy spać. Więc zobaczmy, jak nam wpadły pieniążki. No, fishing. Cudownie. Więc na razie będziemy łowić te rybki rano, bo są proste. I tylko wiosną je będę łowić. Nie ma bata, że w inny dzień dotknę wędki. Za dzisiaj dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!